Pomóż mi, co tam robisz? Pomóż mi, daj rękę spokojnie. Co się stało? Czemu płaczesz? Miguel. Co ci zrobił? Już dobrze. Porozmawiaj z dyrektorem. Oni nie mogą postawić na swoich. Najpierw Jose Luhan, teraz Miguel. Nie będę się do tego mieszać. Oni są niebezpieczni. Wystarczy słowo i będzie po nich. Przestań. Nie zamierzam z nikim rozmawiać. Dlaczego? Nie mówmy już o tym. Cześć, przyszłam po sweter. I już sobie idę. Możecie mnie obgadywać dowoli. Miguel miał po części rację. Kochanie, pójdziemy razem. Jasne. A ty z Tomasem? Cóż. Mówisz to takim tonem. Też mam swój urok. Do pokonania. Ciężko być mną, zauważyłaś? Zawsze muszę świetnie wyglądać. Dłużej nie wytrzyma. Czego? Polazł gdzieś z Tomasem i jeszcze go nie ma. Twój Diego, nie wspominaj mi o nich. Wystawili nas do wiatru. Obyd Jego miał usprawiedliwienie. Właśnie. Inaczej powiem mu do słów. Kojarzysz Pilar? Przyczepiła się do mnie. Chce być moją przyjaciółką. To straszne, ignoruję ją. Zauważyłaś, że Pilar wszędzie za mną łazi? Nie, ale o co jej chodzi? Nigdy nie będzie należała do naszej paczki. Chciałam z wami pomówić o Miguelu. Zrobił ci coś? Traktuje mnie jak księżniczkę. Wątpię, bym miało o tym pojęcie. Mylisz się, jest wspaniały. Mówisz poważnie? Naprawdę, czuję, że się zakochałam. Dla niego byłabym gotowa uciec na koniec świata. Powinnaś zgłosić się do psychiatry. Pomóżcie mi. Chciałabym, żeby mnie pocałował. Nie wiem, jak go do tego zachęcić. To proste. Skoro do tej pory tego nie zrobił, to może dlatego, że nie chciał. A jeśli traktujecie jak koleżankę? Wiem, że mu się podoba. Wypytuje mnie o różne sprawy, także o Was. To znaczy? Chyba nie ma powodu, to dziwne. Nie powinnyśmy go interesować. Ja się nie dziwię. W końcu jesteśmy najpopularniejsze w szkole. Nie, to nie jest normalne. Chciałabym, żeby się jakoś zdeklarował. Ale nie może wiedzieć o moich uczuciach. Dlaczego, skoro ci się podoba? Ja jestem szczera i nieźle mi się układa. Bez przesady. Czemu tak mówisz? Chłopaki źle o tobie mówią, bo ich porzucasz. Ale nie muszę prosić o rady, kiedy chcę któregoś poderwać. Przestańcie. Nie ma sensu kłócić się z takiego powodu. Uważam, że on nie powinien o niczym wiedzieć. Zabawa jest udana, ale już późno. Wracajcie do pokoju. Mogę zaprezentować z koleżankami piosenkę, którą napisałam. Chcecie posłuchać? Ale później zaraz spać. Słowo. Okay.

Wyjdę za biega, kiedy zostanie sierotą. Po kilku latach zrobi się taki sam jak ojciec. Przestań. Idziemy spać. Jak księżniczki. Ale jestem zmęczona. Zostawiłeś się włączony telewizor? Nie. Tam ktoś jest. Co tu robisz?